Siemaneczko, witam serdecznie. Znajdujemy się w mojej kuchni. Dzisiaj sobie przetestujemy pięć ostrych zupek ze sklepu Auchan. W sumie takie tam znalazłem, także no głów, głównie z tego sklepu będą te zupki. Jakie one są, jak smakują, czy są naprawdę ostre, się przekonamy w tym odcinku. Spicy noodles. Także być może jest... coś z niej będzie. Zobaczymy. Kupiłem też taką. Pomidory pikantne. Mega ostra. Jak smakuje? Nie wiem, nie jadłem. Taka piekielnie ostra. Gong, ale firma. <laughs> Taką. Neoguri. Kotek płacze, czy co to jest, nie wiem. Jakieś zwierzę chińskie czy coś. No i taką super spicy red. No, to może być ciekawa. Od razu wam powiem, że nie jadam na co dzień ostrych rzeczy, także to może być ciekawe wyzwanie. Dokładnie. Tak się reprezentują zupki <clears throat> po przygotowaniu. Vifona. Taki makaron. Jak to Vifona? Tutaj tak wygląda. Proszę bardzo, o. Cyk. Pomidory pikante. Pikantny. Mega ostra. Nie jadam tak ostrych... Ojej, oj, mi się odbiło czymś. Nie jadam tak ostrych rzeczy. To już ta na wstępie może być niezła. A co tam dalej wyniknie? Kurde. Myślę, że styknie. W sumie nie jest jakaś zła. Na co dzień bym nawet mógł ją jeść. Czujesz takie, no, że ostre coś ma też w buzi, tak? Ale nie jest jakaś bardzo ostra. Tak szczerze powiedziawszy. Taka dość normalna. Teraz na drugie. Na drugie idzie ta zupkę. O, takie. Pakowania pozostawił to jak nigdy. Ła.
Uuu, ty. Tu już czuć nawet, nawet w kiszkę idzie. Ten, ten kurde, jakby to można powiedzieć, ta ostrość. <laughs> Że tak powiem. Mimo to, że jedna łyżka, ale staram się dobrze oblizywać. Jak żeby dla tych, co będą komentowali, żeby nie było, jesz jedną łyżką, każdy może się różnić i tak dalej, ale to już <laughs> mi się wydaje, że nie ma, nie ma co polemizować z tym. To też jest dość dobra, szczerze. Nie jest jakaś taka ostra, pikantna, tak. Bez kitu, no jak pisze Spacey. Tą drugą wolałbym tą pierwszą jeść niż tą drugą w sumie na co dzień. O, trzecia to będzie gong, gong. Piekielnie ostra. Zobaczymy, co z tego może być. Czy, czy miałbym czymś popijać? Woda by nic raczej nie dała. A co, będę popijał ją jakimś mlekiem, kefirem, żeby oczyścić kubki smakowe? Chyba nie. <laughs> Jak coś, to piszcie w komentarzu, czy coś źle jest, czy nie. Mi się wydaje, że nie. Najwyżej na kolejny odcinek jakby był jakieś... Nie wiem, czy byście chcieli zobaczyć, czy coś będę jadł, czy bym zjadł ostrego. Także piszcie w komentarzu jak coś i wyraźcie swoją opinię, czy się między jednym daniem ostrym a drugim daniem ostrym powinno się to jakoś zneutralizować, te kubki smakowe, tak? Jakby to można powiedzieć, żeby nowy smak inaczej nowy, no, inaczej lepiej wszedł. Także macie na dole pole do popisu. Tutaj już aż tak makaronu nie tego pierdykłem. No to już, tu już, już poczuć można. No. Na przełyku. <laughs> Cyk. <clears throat> Tutaj bez kitu, no czuć, czuć tą ostrość. Da radę zjeść. Makaron taki jak, jak w Ifonie właśnie. Też taki, taki cieniutki, długi. Dobry makaron. Cyk. Proszę bardzo. Kurde, coś... No mam nadzieję, że te chociaż oddadzą. Czy ja jestem stworzony, żeby do ostrych rzeczy, żeby jeść ostre rzeczy? Zdarzało mi się sos tabasco jeść czy coś. Znaczy, no z czymś, nie? Coś z... kurde... Chusteczki brakuje. <laughs> Bo z, z nosa zaczęło cieknąć. Minęła chwila, dla was to sekunda. Także co, pierwszy kęs. Ale tu gruby taki ten nudl. Ten makaron to taki gruby tu.
Czuć na pewno takie trochę owoce morza. Sztuczne. Jak to w zupkach chińskich, nie? Ale... Hmm. No trochę teraz czuć. Mm, mm, jak degustator jakiś. Ale czuć takie no, że coś piec zaczyna, tak? W przełyku. No nawet trochę się nasila. Ale nie jest jakieś kurde, że się nie da tego zjeść. Szczerze. Od tej zupki to chyba ta, no ta chyba ostrzejsza. Tak mi się wydaje, niż tamta. Teraz będzie właśnie ta taka. Ostatnia. Super ostra. A czy super? Ja nie wiem, co to za zupki, zupki w tym sklepie sprzedają, ale czy super, to nie wiem, zobaczymy. To co, pierwszy kęs? O. Tutaj czuć o to. Hu. Przepraszam. U. Kurde, tutaj to czuć. Tą ostrość, widzowie. Jak wydycham powietrze, to tak aż pali. Jak wciągam, to tak w ogóle praktycznie, ale jak gadam coś. Huhu. Dobra, nie bądź miękki, człowieku. Dawaj kolejnego kęsa. O, ta zdecydowanie wygrywa pod względem ostrości. Drugi kęs już. O, o, bez kitu. Nie, nie oszukuję, ale tato naprawdę. Tato naprawdę ostra. Aż mi o, trochę ucho przytkało. Ciekawe jak za trzecim razem, bo za drugim to już... Ale tak szczerze, trochę jak śliny wpuścisz, przełkniesz, to tak czuć, że piecze, ale... Ale to tak jak przez chwilę było tak o, mocno, mocno, ale tak później tak przechodzi się, łagodzi to wszystko.
Ale pierwsze, dru-, druga łyżka, łyżka to była mocniejsza od pierwszej ogólnie. Także chcę zobaczyć, jak za trzecim razem będzie. Czy też tak samo. Także... O, o kurde. <laughs> Takie... O. Tak jak mówiłem, że się aż nie da rady później cokolwiek powiedzieć, ale to przez chwilę. W miarę okej, ciekawe jak później będzie. Także co? Najbardziej ostrzejsza to jest, tak jak myślałem, ta. Tak, ta najbardziej ostrzejsza jest. Najłagodniejsza to jest mniej więcej ta i ta. Najłagodniejsza, tak? Czyli ta będzie na drugim miejscu, na trzecim, a na drugim miejscu jest mniej więcej ta i ta. Piszcie, czy wam podoba się tego typu filmik. Czy byście chcieli zobaczyć, czy się dam radę zmierzyć z czymś innym. Także piszcie w komentarzu, zostawcie łapa, no i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i kurwa, nara.